Nie zginie to! Dzień, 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 dzień. Jeszcze jeden raz. Nie, chłopaki, nie mogę. Było bardzo fajnie. Fakt. Ale powiedzcie mi, jak się stąd wydostać? Muszę wracać do psa i Kitty. Co? Przecież miałeś spełnić swoje życzenie. Masz już mapę. Nie potrzebujesz ich. Dokładnie. Odzyskaj swoje życia i znów zostań żywą legendą. Tak jak dawniej. Pali ich diabli! Kot w butach działa solo. Tak, kot w butach działał solo. Czyżby jego legenda była tak wielka, że zabrakło w niej miejsca dla innych? Legenda nadal jest wielka, kocie. To ty zmalałeś.
No, zmieniłeś się.
Tak, teraz podobno przyjaźni się z psami. I nawet nie ma własnej szpady. <laughs> Bohater.
Kot w butach, akurat. Jak już to...
Kot w kapciach! Nie, nie, nie! Nie wiecie? Teraz wabi się Pickles. Gdzie twoja kureczka, Pickles? Wiecie co? Jesteście okropni. I to bardzo mnie konfliktuje wewnętrznie. Sam się stąd wydostanę. Adios. Co? Myślisz, że jesteś od nas lepszy? Bez nas już zawsze i wszędzie będzie ci towarzyszyć. Ty.
Uwielbiam zapach strachu, wiesz? Jest upajający.
Serio?
Wybacz, że psuję ci spotkanie z dawnymi życiami, a <laughs> raczej śmierciami, tak jak ja to widzę. Byłem tam, widziałem każdą z nich, każdy przedwczesny zgon. Ale ty nawet mnie nie zauważałeś. Bo przecież kot w butach śmieje się śmierci w twarz, prawda? Teraz jakoś tego nie robisz.
Nie jesteś łowcą nagród. Jesteś.
Śmierć. I nie mówię tego metaforycznie, ani symbolicznie, ani poetycznie, ani teoretycznie, ani w żaden inny sposób. Jestem śmierć. Tak po prostu. I przyszedłem po ciebie, kocie.
Ale, ale ja jeszcze żyję.
Widzisz, dlatego nie lubię kotów. Sama idea, że ktoś ma aż dziewięć żyć, to jakiś absurd. A ty nie ceniłeś ani jednego. Więc może zrobię nam obu przysługę i odbiorę ci to ostatnie sam.
Hej, oszukujesz!
To sekret.
Uciekaj, kocie! Znajdź gwiazdę!
Proszę bardzo, uciekaj. Tak, tak będzie nawet ciekawiej.